Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Objawienia siostry Marii od świętego Piotra. Odcinek dwudziesty pierwszy. Francja nie posłuchała wezwania Ojca. Czyż cały świat nie jest poddawany boskiej karze? Czyż nasz Ojciec nie ogłosił wojny przeciwko nam? Wygląda to tak, jakby wszystkie narody żyły pod rządami ateistycznego komunizmu i rewolucjonistów. Nie pozostaje nic innego, jak zebrać milionową armię i postarać się, aby nasz krzyk zadośćuczynienia wzniósł się aż do nieba i pomścił zniewagi wymierzone w naszego Ojca. Czy wstąpisz w szeregi tego wojska nadziei? Właśnie, taka jest tajemnica Najświętszego Oblicza. Powiedziano nam, jak możemy pomóc w ratowaniu ludzkości przed piekłem na ziemi. Rozegra się mistyczna walka o wielkim znaczeniu dla naszego własnego zbawienia i życia w pokoju dla naszych dzieci i wnuków. Zapiszmy się do tych duchowych oddziałów pospolitego ruszenia. Chwytajcie za broń i naprawcie krzywdy. O wy, którzy jesteście moimi przyjaciółmi i moimi wiernymi dziećmi, spójrzcie i zobaczcie, czy jest jakaś boleść podobna do mojej. Moi wrogowie pogardzają i znieważają zarówno mojego przedwiecznego Ojca, jak i Kościół mój, umiłowaną oblubienicę serca mojego. Czy nikt nie powstanie, aby mnie pocieszyć, broniąc chwały mojego Ojca i honoru mojej oblubienicy, które tak okrutnie zaatakowano? Nie mogę już dłużej pozostać wśród ludzi, którzy nadal będą tacy nieczuli i niewdzięczni. Spójrzcie na potoki łez, które płyną z moich oczu. Czy nie znajdę nikogo, kto obetrze te łzy, wynagradzając mojemu Ojcu i błagając o przebaczenie dla winnych? Czy jeszcze się zastanawiamy, dlaczego nasz Ojciec pozwala, aby odbierano nam religię, pozbawiając ją szacunku, który kiedyś ją otaczał? Odebranie nam religii to największa kara, jaka może nas spotkać. Wiele dusz opuściło już Kościół. Kurczy się on w tak przyspieszonym tempie, że przyprawia to o mdłości.
Ktoś może stwierdzić, że bluźnierstwo wcale nie jest takie złe. Zapewne jest to spowodowane tym, że nawet nie czujemy, że oddychamy plugawym powietrzem modernizmu. My już dłużej nie przestrzegamy tej tradycji. My już dłużej nie nosimy tej sukienki, świętej sutanny. Naprawdę nie mamy zamiaru wzywać imienia Bożego nadaremno, to tylko przyzwyczajenie, przejęzyczenie. Ale święty Alfons ostrzega. Bluźnierstwo tak rozpowszechnione w naszych czasach jest obrzydliwością dla Pana. To najbardziej śmiertelny ze wszystkich grzechów i jest z zasady niewybaczalny, ponieważ to przestępstwo najwyższej wagi, jakie można popełnić przeciwko bóstwu. Przestępstwo, które atakuje Boga otwarcie i bezpośrednio. Przestępstwo, które Bóg rzadko ułaskawia. Obecnie wielu miłujących Boga i pobożnych katolików rozpacza z powodu trwającego na świecie konfliktu wierzących i niewierzących. Po co walczyć, pytają niektórzy. Musimy pamiętać, że jego wynik zależy od naszej gorliwości w modlitwie, ponieważ właśnie nasza gorliwość jest dla Boga zaproszeniem, aby walczył za nas w naszych świętych wojnach. Pamiętacie króla Hiszpanii Pelagiusza? W roku siedemset jedenastym, zanim został królem, walczył u boku króla Wizygotów Roderyka w bitwie nad rzeką Guadalete pod Jerez de la Frontera. Wizygoci zostali doszczętnie rozbici. Ta bitwa zdecydowała o losie Hiszpanii. Pelagiusza schwytano. Gdy dowiedział się o losie swojej pięknej siostry, która trafiła do haremu arabskiego gubernatora, uciekł i dotarł do Asturii. Tam zgromadził przy sobie trzystuosobowy oddział zbrojny. Miejscowa ludność obwołała Pelagiusza królem. Schronił się wraz z żołnierzami na stromej, pełnej wąskich ścieżek i rozpadlin górze Ausewa. Na miejsce przybył oddział Maurów z biskupem renegatem Opasem. Biskup namawiał króla do zawarcia pokoju, ale Pelagiusz i jego ludzie zasypali dolinę strzałami, włóczniami i odłamkami skał. Wróg uciekł i nigdy już nie wrócił. Król Pelagiusz ze swojego niewielkiego królestwa kontynuował walkę, choć wciąż zagrażało mu morze wrogich muzułmanów.
Tak rozpoczęła się rekonkwista Hiszpanii, która trwała siedemset siedemdziesiąt lat. Król Pelagiusz był człowiekiem bogobojnym, ufał Bogu i zgromił biskupa Opasa słowami z Pisma Świętego. Dla jego czynów Bóg wydał swoich wrogów w jego ręce. Taki jest nasz los, drodzy chrześcijanie, nawet wtedy, gdy otaczają nas rewolucjoniści. Nasz okrzyk bojowy niech rozlegnie się w obronie imienia Bożego, nie wpadnie w głuche uszy. Walczmy dla największego króla. Spójrzcie na broń, jaką nam daje. Sprawił, że ujrzała, mówi siostra Maria od świętego Piotra, jak nabożeństwo wynagradzające przewyższa inne nabożeństwa, jakże jest miłe Bogu, jak również aniołom i świętym, i jak korzystne jest dla Kościoła. Niestety, święta inkwizycja zatrzymała proces beatyfikacyjny siostry Marii od świętego Piotra. Opierając się na tych słowach, nabożeństwo wynagradzające przewyższa inne nabożeństwa. Należałoby zapytać, czy siostra Maria oszalała, czy też Bóg dał jej największe nabożeństwo, jakie niebo kiedykolwiek przekazało Kościołowi. Pamiętajmy, że Rzym nigdy nie spieszy się w uznawaniu nowości w dziedzinie praktyk pobożności. Minęło ponad sto lat od czasu odrzucenia jej sprawy. Być może trzeba ponownie otworzyć ten proces. Jej osobę otacza prawdziwy kult wśród ludzi, którzy uważają, że należałoby powrócić do tej sprawy. Kult ten rośnie. Podobno przełożona świętej Teresy z Lisieux, matka Genewiewa, po przeczytaniu biografii siostry Marii od świętego Piotra nazwała ją świętą. Tak jak Pelagiusz, tak i my możemy zwerbować tysiące pobożnych i przyszłych katolików pod ten znak bitewny, gdy morze hańby i nikczemności otacza ze wszystkich stron święty rzymskokatolicki Kościół. Musimy stanąć z bronią złotej strzały w ręku oraz z aktami wynagradzającymi, czyniąc wiadomym całemu światu, jak korzystne dla naszej ludzkiej rodziny jest to najprzyjemniejsze dzieło Boga i powiedzmy to wprost, jak konieczne dla zwycięstwa. Duchy piekielne gardzą tym nabożeństwem, ale my nie musimy się tym martwić, bo nasz Pan zajmie się resztą, jeśli tylko my zrobimy to, co do nas należy.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciąg dalszy w następnym odcinku.